Po upadku rządu Władysława Grabskiego rozpoczęły się rozmowy o stworzeniu nowego rządu. Sytuacja była bardzo skomplikowana. Coraz gorszy kurs złotówki, nieciekawa sytuacja międzynarodowa na skutek układów w Locarno i wojny celnej z Niemcami. Ostatecznie człowiekiem, który zdołał powołać rząd, był Aleksander Skrzyński, cieszący się porozumieniem różnych sił od lewicy do prawicy. Poparcia dla tego rządu nie udzieliło Polskie Stronnictwo Ludowe Wyzwolenie. Rząd Skrzyńskiego, co było pewnym fenomenem w ówczesnej sytuacji, znalazł również poparcie w momencie powstania. Wśród posłów mniejszości żydowskiej i niemieckiej sprzeciwiły mu się mniejszości białoruska i ukraińska oraz reprezentowani w Sejmie polscy komuniści. W tym rządzie ostatecznie na czele Ministerstwa Spraw Wojskowych stanął bliski Piłsudskiemu Lucjan Żeligowski. Z jednej strony stworzenie rządu o tak szerokim poparciu w parlamencie umożliwiało mu w miarę sprawne funkcjonowanie, ale z drugiej strony bardzo trudno było w takim bardzo szerokim składzie opracować wspólną strategię walki z trudnościami gospodarczymi. Na początku roku tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego zaczęła się powolna poprawa sytuacji gospodarczej kraju. Rozwinął się polski eksport. Tu zadziałała znowu premia inflacyjna, ponieważ mamy w Polsce inflację i to powoduje większą opłacalność eksportu. Udało się ustabilizować kurs złotówki. Jednak w dalszym ciągu mamy inflację, rosną koszty utrzymania, rosną ceny, pogarszają się więc warunki życia, zwłaszcza ludzi pracy najemnej. I mamy taką sytuację, że współczynniki gospodarcze się poprawiają, ale samopoczucie ludzi wręcz przeciwnie. Wracają więc niepokoje społeczne. W lutym do gwałtownych zajść dochodzi w Kaliszu, w marcu w Stryju, a w kwietniu we Włocławku, Warszawie i Lublinie. Znowu są ranni i zabici. Wiele osób zostaje aresztowanych. W kwietniu tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku minister Jerzy Zdziechowski zaproponował program naprawy stosunków ekonomicznych w Polsce. Zakładał on podwyższenie o dziesięć procent wszystkich podatków z wyjątkiem majątkowego, Wzrost opłat monopolowych i produktów pośrednich, obniżkę płac urzędniczych emerytur oraz redukcję zatrudnienia w P K P o osiemnaście do dwudziestu pięciu tysięcy kolejarzy. Chciał też wypuścić na rynek osiemdziesiąt jeden milionów złotych nowego bilonu. W ten sposób chciał zatrzymać inflację, chciał ustabilizować sytuację finansową. Ale jest jasne, że ten program Ciechowskiego uderzał bardzo silnie w polskich robotników, bardzo silnie uderzał w ludzi pracy najemnej. Dlatego wywołał on ostry sprzeciw Polskiej Partii Socjalistycznej, która wycofała swoich ministrów z gabinetu i cofnęła poparcie dla rządu Skrzyńskiego. W tej sytuacji dwudziestego czwartego kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku premier Skrzyński zgłosił rezygnację ze stanowiska. Wojciechowski tej dymisji nie przyjął. Rząd działa więc jeszcze przez jakiś czas, ale politycy prawicowi dochodzą do wniosku, że warto wrócić do pomysłu centroprawicowej koalicji, że warto odtworzyć coś, co przeciwnicy nazywali rządem Hienopiasta. piątego maja rząd Skrzyńskiego ostatecznie upada, a działacze Zjednoczenia Ludowo-Narodowego, Stronnictwa Chrześcijańsko-Narodowego, Chadecji, Narodowej Partii Robotniczej i P S L Piast zakomunikowali Wojciechowskiemu, że mają większość w parlamencie i że Wojciechowski ma wyznaczyć na szefa rządu Wincentego Witosa. Drodzy widzowie i słuchacze, polecam Państwa uwadze moje konto na portalu X, użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem. Omawiam na nim wydarzenia dnia oraz publikuję artykuły w ramach cyklu Bohater Tygodnia. Znajdziecie mnie Państwo również na Facebooku użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem oraz na portalu Patronite użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.